Siemaneczko, witam, tutaj Kris. Dzisiaj otworzymy sobie sześć nordyckich mm, saszetek. Kto nie oglądał pierwszych dwóch odcinków, to mm, zapraszam. Eee, tak naprawdę liczę na to, że ta druga część, czyli ten trzeci i czwarty odcinek przyniosą nam coś, coś fajnego, ale to się za chwilkę okaże. Jedziemy z pierwszą saszetką i zaczynamy jak zwykle. Jimenez, Mandzukic, Ranocchia, bazówka Zenitu Lomberts. Jest! Jest tylko! To jest moja powtórka, mamy Zlatana. No Ibracadabra, no co za strzał. Trzeci odcinek i mamy Ibracadabrę. Szkoda, że to jest moja powtórka, ale masakra. Masakra. Mam szczęście naprawdę, bo ta karta wpada naprawdę bardzo rzadko. jeden na osiemdziesiąt pięć saszetek. Pięknie, pięknie. Jest się z czego cieszyć. Jest, jest. Może ta radość nie jest taka, jak powinna być, bo to jest powtórka, ale, ale naprawdę się cieszę. K-Player, Marco Verratti, P S G. No fajnie, <laughs> fajnie. Pierwsza saszetka, już ten trzeci odcinek jest naprawdę udany. Pięknie. Mam nadzieję, że z kimś się wymienię za tego Ibrahimowicza, za kartę, której nie mam. O, tutaj już mamy jakąś specjalną fans favorit Akinfiejew, bazówka Alves, Renato Augusto, Bulut, International Star Sergio Aguero i tutaj mamy Dynamo i Nana. Fajnie. Trzecia saszetka. I już patrzymy. No jak to jest poukładane? No dobra, jedziemy. Mamy Dziubę. Vidicia, karta ekspert. No, eksperty też są naprawdę rzadkie. Eee, Jara, Juan Fran, Alba, Luciano.
I jedziemy z czwartą saszetką, jak dobrze liczę. I tutaj znów od razu mamy specjalną kartę Keyplayer Elias, Ocampos, Weidenfeller, Lemina, International Star Courtois oraz mamy Defensive Rock Wallace, Flamengo. Piąta saszetka. I tutaj mamy tak. Patrick. O, tej bazówki chyba nie miałem. Kopenhaga. Tutuch. <laughs> Nie wiem. Pardo. Oblak. Mamy tutaj International Rising Star Januzaj oraz kartę Olympiakosu Team Logo. Ostatnia saszetka w tym trzecim jakże udanym unboxingu trafiliśmy bardzo rzadką kartę Ibrahimowicza. Jest to moja powtórka, ale karta jest zacna. I mamy fans faworyt Rooney, to już jest powtórka. Antonio Durm, Masuaku, International Star Hummels oraz mamy kartę logo Atletico Madryt. A więc no, dzisiejszy unboxing sześciu saszetek przyniósł nam tą oto piękną kartę. Będzie y, prawdopodobnie na wymianę, jak, <laughs> jak nie zdobędę y, w inny sposób y, pozostałych dwóch kart Ibracadabry, więc super, super Ibra. Dzięki za oglądanie, zapraszam na czwarty odcinek z tej serii oraz na inne moje filmiki. Trzymajcie się, lajkujcie, subskrybujcie kanał. No i na razie. Cześć.